Halo, halo, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy takie zadanie rozklepania. Ciąg A N określony dla n większy bądź równy jeden jest arytmetyczny oraz a n równa się minus dwa i a jedenaście równa się zero. piętnasty wyraz tego ciągu jest równy. Teraz musimy policzyć różnicę, czyli od kolejnego wyrazu a jedenaście, jak odejmiemy a dziesięć, to między nimi jest różnica jeden, jedenaście, dziesięć, jeden, czyli to będzie jedna różnica, czyli jeden r, tak? jeden razy r. Czyli podstawiamy sobie zero odjąć, ale tu jest minus dwa, to jest bardzo podchwytliwe, równa się r. No jeden r to jest to samo co r. Minus minus daje plus, czyli dwa równa się r. Czyli jak będziemy szli w prawo, to będzie trzeba dodawać dwójkę, a jakbyśmy szli w lewo, to byśmy odejmowali tą różnicę. I teraz tak, czyli a jedenaście jest zero, a dwanaście będzie co? zero plus dwa, tak? Czyli poprzedni plus yy, różnica, czyli dwa. A trzynaście, no to jest a dwanaście plus r, czyli dwa plus dwa, cztery. No i tak dalej, czyli a czternaście, już widzimy tą analogię, będzie cztery plus dwa, o jedno, ale poleciałem. cztery plus dwa jest sześć, no to a piętnaście, moi kochani, a piętnaście to będzie sześć plus dwa, czyli osiem. Cudownie, jesteście wspaniali, naprawdę, dzięki, że mi podpowiadacie. A piętnaście jest równe osiem. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie do końca. Jeżeli zrozumieliście cokolwiek z tego filmiku, zapraszam do udostępniania go u siebie na Facebooku, Instagramie albo na TikToku. Pozdrawiam was ciepło, do zobaczenia. Yo, jeżeli filmik się podobał, możecie oznaczać znajomych, którzy uwalą maturę w najbliższym czasie lub w przyszłym roku. Zajrzyjcie koniecznie na opis pod filmikiem. Tam na dole są tam linki do poszczególnych działów, także każdy uczy się konkretnie tego, z czym ma problem. Super, wszystko jest podzielone na działy. Świetnie. Jeżeli filmik ci się podobał, podeślij go koniecznie swoim znajomym najbliższym. Daj lajka, daj łapkę w górę. Dziękuję za to serdecznie. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na właśnie niego. Zadania są publikowane codziennie. Więcej. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików na kanale, dajcie znać w komentarzu koniecznie. Dziękuję wam za to. Dziękuję za każdy komentarz, za ten feedback. Dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Zapraszam was serdecznie do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają wam najwięcej problemów. Serdecznie dziękuję za każde. Postaram się szybko wrzucić na kanał rozwiązanie. Co więcej tego zadania z wytłumaczeniem i objaśnieniem oczywiście. Zapraszam wszystkich do komentowania, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję wam serdecznie za to, że jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam was ciepło. Do zobaczenia. Cześć!